Przejąć safe. I od razu jak przejmiesz safe, leć tutaj. I kupujesz tylko mityki.
Hej, z tej strony Boa Kociciel. Tak!
Ja lecę. O, idealnie, do mojej miejscówce jest boss. To ja ją przejmę.
To leć, no to leć tam. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać w OBS-ie, bo pewnie to będzie problem.
Widzowie, dwa łapki w górę, dwa łapki w górę i Boa Kociciel kupuję sobie nowy mikrofon. W końcu.
I twoim zadaniem, Krzyś, jeszcze jest to, żebyś
Nie.
Aha.
przejął górny ten. Boże, ja na Krzysia miejscówkę prawie poleciałem. Ogarnąłem, że nie lecę na czerwony, tylko na żółty znacznik.
Ja jestem na...
Ja lecę na kontenery, na pociąg, nie? Jakby co.
Tak, a ja lecę tutaj, żeby przejąć tą miejscówkę. Okej.
Ej, i czekaj, ja mam przyjąć ten safe tutaj?
Tak, potrzebuję, ale najpierw się dozbrój.
A co jak tego nie zrobię?
To nie zdobędziesz waluty, która jest w środku.
To bawię się, jesteś i tyle.
Aha, ty mnie jeszcze wyzywasz! Widzowie, usuwam go z rozmowy.
A już zacząłem odcinek?
Nie, nawet nie mówię, bo nie będzie słychać.
Tak. No to beka z ciebie.
Jest odcinek. Jest odcinek, jest odcinek, Fopek.
Widzowie, nie zostawiajcie łapki w górę. Proszę was.
Ale mam dobrego aima.
Wstał, leży.
Wszystko trafiłem.
Co mi amo?
Ty, bo ja mam 26 HP.
Ale strasznie dobrze gram na komputerze. Mój Boże. Dobra, czyli Fopek.
No.
Ja muszę szybko obrabować pociąg, nie? I tak, i szybko na magicznym mchy, tak?
Tak. Tak. To jest twoje zdanie. I po to jest mi bez budowania, bo ja bym umarł normalnie, a tak mam szansę jeszcze przeżyć.
No, dobra, to jest mój, to jest termit. Super.
Aha, bo wypiłem dużą potkę i znalazłem małe.
Mniam.
Ach, te kobiety w tych czasach.
Jak to wygląda?
O, kolejne dużo.
Tak to wygląda. Dobra, to ja chcę obrabować pociąg. Mam nadzieję, że nie wywalę się od botów, bo jeżeli tak, to się trochę wkurzę. Ziomek.
Ziomek.
Ale mam ajma.
Poziomek. Dobra, przyjmuję ten safe.
Ja potrzebuję leczenia, bo mam 20 HP tylko.
Dobra, idziemy widzowie w nich. Chyba chcę widzowie przeprosić za to. No taki mamy, no to jest taki problem trochę, nie?
Że... O!
No, trochę mały.
Kurde, ziomek.
Dobra, ja już mogę iść.
Serio, działko jeszcze?
Ile przejmować teraz save?
Kurde, jak to mnie zaraz zabiję, nie?
A ja wyjdę przejąć.
Jest magiczny Teraz trochę odjechałem.
To jest jakiś boss?
No tak, ale on nie jest silny.
No. Tak?
A to mega, mega.
Ej, no ile to jeszcze będzie pociąg jechać, no? Ej, no mój pociąg, kurde, mnie troluje, nie? Ej, no kumacie, że jak od minuty, kurde, siedzę, walnąłem ten dynamit, a on dalej, kurde, jedzie?
Ale najpierw muszę zniszczyć wieżyczki, zniszczyłeś najpierw wieżyczki.
Dobra, już. Dobra, już przestał.
Dobra, zaczynam przejmowanie sejfu. Ej, ja mam bossa na tej wieżyczce, zapomniałem o tym w ogóle. I nie mam żadnej broni, którą mógłbym się zniszczyć to. Dobra, pierwsza broń za mną.
Ej, ja nie mam amunicji, no tak. No.
O, dobra, zabiłem wszystkich. Totalna Essa.
U mnie nie będzie totalnie żadnej.
Totalna Ohio Rizzler S.
Tak, bałwan trochę przyjęta. Granat impulsowy.
I tylko mi powinienem mityka znaleźć gdzieś, który jest skrzynia, tak?
Dobra, mam tutaj całą... O Boże, to jest jakiś medalion? No to shit.
Kryptowaluta. Potrzebujesz iść do tego, do czarnego rynku, który tam jest wyżej. Czekaj, znaczy czarny. O Boże, już mam bossa!
I kryptokiszkę teraz
A po co mi jakiś krypto ogórek?
Żeby kupić mityk inne.
Do kupowania mityków.
Rozumiem.
Ale muzyka, boję się.
Bój się.
Dobra, może jeszcze na szybko sprawdźmy, czy na pewno jest włączone nagrywanie.
O Boże.
Jest włączone.
Let's go.
Super. Czy ja sobie ziomka? O, to jest ktoś tam jest strzela. Fajnie. Chyba wypada ziomek.
Tak?
Tak spało, a go mało strzeliłem.
Dobra, mam te dwie <clears throat> kryptowaluty, gdzie mam teraz pójść? A te 300 metrów.
Nie mogę teraz ci pomóc, bo ja walczę. Dobra, przejąłem sejfik.
Nie wkurzają oni.
Bartek, ja zaraz tutaj idę.
Schodzimy na dół. Nie, czekaj, nie mogę odpowiedzieć na razie, bo ja wchodzę do sejfu. Dobra.
Tylko sobie na efekcie Paweł pobiegnę.
Tak, tam. Musisz tam kupić dwa mityki. Nie kup przypadkowo jakichś innych rzeczy. Musisz kupić dwa mityki.
A co stanie, jakbym coś innego kupił? Już nie od razu?
No i jak coś innego kupisz, to strolujesz sam challenge do końca, wiesz?
To nie możesz zwrócić przecież tego.
Oj, to przypał trochę.
No właśnie, wypał. Więc musisz tego mityka i będziesz miał takie wejście.
Dobra, mam wejście, mam. I teraz tak,
Takie specjalne miejsce do wejścia.
mityczny karabin snajperski.
To na pewno. I później dalej jest takie drzwi, które musisz otworzyć jakby karton i ty za tymi drzwiami masz kolejnego mityka do kupienia.
Jeden mityczny.
Dwa egzotyki i mityki będzie, to nie będzie.
Dobra, pierwszy mityk kupiony.
Otworzyłem drzwi. Gdzie on jest? Tutaj coś jest.
Nie lubię tego mityka, szczerze.
Mityk.
Mityczny Tommy Gun z Midasa.
To tak, to to.
No.
Dobra, kupiłem wszystko.
I teraz jeszcze co ja tu mam?
Tu jest boss.
Minigun Brutusa.
Dobra, połowa bossa zbita. Dobra, mam mityka z bossa. Lecę już na czarny
Gdzie mam
Dobra, mam
rynek kupić dwa mityki.
teraz iść? Gdzie mam teraz iść? Gdzie mam teraz iść?
Furgonetki się zrespiły, leć tam.
Podchodzić do tego szopa.
Goń furgonetkę, która jest za strefą.
Że to?
A gdzie jest moja furgonetka?
Tak.
Idę tam.
A jak ja mam tą furgonkę zniszczyć?
No musisz tam pójść, będziesz musiał termin rzucić.
Musisz mieć termit.
One wypadną, jeżeli wypadną.
Ale skąd ja mam wziąć termit?
I Dominik, one wypadną z botów, które będą tam jeździć.
Jest wszędzie.
Musisz zabić boty.
A, dobra.
O, jak zabijesz na przykład bota na obok jeżdżącego tam, nie? Musisz tam pójść, zabić bota, z tamtego wypadnie termit i musisz rzucić na tył sejfu, nie?
A ja teraz sobie uświadomiłem, że nie mam żadnego leczenia. A te granat dymny z mgiełką działa jako na leczenie normalne?
Tak, to jest takie leczenie, że mgiełkę puszczasz i się leczysz. Dobra, idealnie. Mam trzy mityki, jednego egzotyka sobie kupiłem, mam za darmo. I teraz tak, ja lecę tutaj, więc ja muszę lecieć tam.
Ej, skąd ty miałeś za darmo tego korniszona?
Bo jak zrobisz wszystkie te wyzwania na karty, to dostajesz gwarantowanego korniszona tego z... Czekaj, bo się zgubiłem. Z tego.
Ze skrzynki?
Ze skrzynki, tak. Banitów.
Serio? No to opłaca się to robić.
Więc jak mam więc na czarnym rynku to po prostu mam.
No to jest fajne podrankę w takim razie, nie? Bo sobie lecisz sobie tam, otwierasz skrzynkę i masz na przykład free na przykład Tomigana.
O, w dupę!
Dominik, nie umrzyj.
Ej, ja umrę chyba.
Nie. Nie pozwalam ci.
Zabiłem! Dobra, niszczę teraz termitem. Umieściłem termit, umieściłem termit. Jeden. Drugi. Trzeci.
Dobra, że już mają furgonetkę.
Ale ich rozwalam. S?
O, dostałem coś. Mam legendarny, gdzie jest to mityk? Jest, mam mityka.
Dobra, ja swój mam. Mam 4 mityki. Dobra, właśnie Szopek, Dominik kupił 2 mityki.
Tak.
Okej. A ty miałeś bossa tego takiego, kto miał wilka?
Ja mam cztery mityki.
Bartek, ty miałeś wilka?
Ja też mam 4.
Ty miałeś, Bartek, wilka?
Ja wilka już pokonałem, mam wilka.
Pokonał wilka.
I jedną furgonetkę przyjąłem.
No teraz ostatni nam zostało chyba wyspa po prostu, nie?
Musimy mieć 12 mityków. Ile macie?
Chyba. 3.
Ja mam 4.
Krzyż ma 4, czyli...
Czyli potrzebujemy tylko wyspa.
No i jeszcze muszę dobiec do strefy.
No, tylko nie wywalcie się od tej wyspy, błagam.
<clears throat>
Jakoś łatwo poszło. Ale chętnie oddam jakąś pompę. Mam dwie pompy w ekwipunku i dwa pistolety.
To nie strzelił. Mam nadzieję, że w tym czasie nie wywalę. Ale dobra, gram na bota, to spokojnie.
Nie przyznawaj się.
Nie przyznawaj się.
Nie przyznawaj się, jak ci trzymałem za rękę.
Ale ja ma.
Dominik, mam do dyspozycji jedną pompę.
Pa.
Mam dwie.
Serio.
Po co?
Mam dwie mityczne pompy i dwa mityczne pistolety.
Wywalaj mi stąd, babo.
Mogę oddać.
Ja mam jedną apteczkę, nie wiem, czy ja do strefy biegnę.
Tam jest ewentualnie B.
A, mam tutaj granat, kurde, wiem, granat, kurde, biorę bandaże i żyję.
Dobra, czekajcie, bo muszę sobie jeszcze trochę pały zostawić. <laughs> Chodźcie na wyspę.
Dobra.
A jakie masz mityki? Może masz jakieś dwa, nie wiem, karabiny? To jeden karabin wezmę, Dominik. Bo tam nie potrzebujesz dwóch karabinów.
Ej, słuchaj mnie?
Idziemy na wyspę, idziemy na wyspę już.
Tak. Czyli mi próbuję celować nawet.
No, generalnie. Tylko patrzę.
No to on już ma takie ataki, że on już jest po nim, nie?
Już, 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 już.
Dobra, ej, to chodźmy tutaj na wyspie możemy rozłożyć mityki wszystkie.
Ej, weźmy tutaj, rozłóżmy je.
I dało się, widzowie.
I jeszcze ten medalion. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Let's go, let's go, let's go.
Tu ma być ich 12. Raz, dwa,
Ej,
Ej, bo ja się...
trzy.
print screen, print screen, print screen na komputerze, na klawiaturze masz taką opcję.
Ej, ja to 11
Taki
Ja co mam?
policzyłem. Nie, 12.
prawy górny róg, takie P, R, N, T, S, C, R, N.
No tak, i co?
No i kliknij i ci zrobi screen całego monitora.
Nie, to wywaliło jakby, wiesz. A screen i ky, tak?
No.
Screen, sycyry i ky.
Mhm.
Kumam. Halo? Ej, bo nie działa.
Nie no, żartujesz. Ja mogę zrobić screena i potem wyślę ci.
Jak to nie działa? To dobra, jakie bierzecie mityki?
Ale sycyry i ky, czy pyry, ty, sy, cy, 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 sy, sy, sy.
Na klawiaturze masz taki guziczek, który musisz tylko kliknąć.
Ja wiem, ale który? Pyry, ty, czy i sy, cy, sy, y, sy, ry, ku, czy sycyry i ky?
Którym praw...
To jest prawy górny róg prawie, że print screen, print screen, jest taki guziczek obok scroll locka i pause breaka. Masz, P, to jest jeden guzik, to nie są dwa. Jest P, R, N, T, S, C, R, N.
Pyry, ty, pyry, ty, tak?
Tak.
Nie widzę.
No to masz problem.
Dobra, to inaczej zrobimy. To się chyba da jakoś.
Już zrobiłem screena.
Myślę się, nie?
Ja jeszcze nie zrobiłem, Dominik.
Da się jakoś, o.
A
A to kurwa.
Czekaj.
dobra, to później weźmy to szybko.
Dobra, później zrobimy.
To jest.
Trzeba szybko brać.
Dobra, jakiś ze screenem.
Uciekamy z kraju.
Właśnie.
Ucieczka z kraju, tak to dwa.
Bo ucieczka z kraju.
Jeszcze w strefie zrobimy screena, to jest ładniejsze.
Wszystkie mitki mamy? Mamy chyba.
Każdy ma 4?
Ja mam 3.
Ja mam 5.
3 na 5.
No to dobra. To ja mam 4. To może teraz takie egzotyki challenge. Zobacz, Dominik. Lama na drzewie, chodź, Dominik. Chodź tutaj do mnie.
Lama na drzewie.
Ale złota lama.
Jak złota? Złota lama?
No złota.
No, no shit, Sherlock.
Jezus. I nagle okazuje się, że nam się nie nagrywa, nie?
Chodź do mnie.
No to byłaby już twoja wina.
Uwaga, nie chcę wykrakać. Uwaga, nie chcę wykrakać.
To nie możesz tak mówić takie rzeczy.
Właśnie. Nie.
Chodź, Dominik.
174 dostał heada, o kurde.
Nie zabijajcie wszystkich, chodźcie, Dominik. Szybko, bo strefa leci.
Krzysztof, nie zabijemy wszystkich, idziemy do środka zobaczyć tego. On chce, żebyśmy zrobili tego. O, przy lamie zróbmy screena.
O tak.
A weźmy ją z drzewa zrzućmy.
Tylko że ja dalej nie wiem, jak się robi screeny, ale trudno.
Dobra, mamy tę lamę. Tutaj. Ale obok niej zróbmy to wszystko.
Lewituję.
Czy ta lama tutaj stoi?
Dobra.
Yo. Wszystko?
Czekaj. Tak.
Chodź Krzysztof, ustaw to sobie screena.
Lewitująca lama.
Ja ci potem wyślę.
Jeszcze ten, jeszcze medalion, jeszcze medalion.
Mhm. Ale czekaj, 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 jak się ten, no, to się nazywa? Jeszcze raz.
Medalion.
Mój Boże, no Prince!
Ja dałem medalion.
Krzysztof, może ci na Messengerze pokażę.
A nie, nie dałem. Tak, pokaż mi na Messengerze.
No to musisz zobaczyć tylko kamerkę.
Rzeczywiście ich rozmowa, nie? No pokazuj.
<laughs>
Masz 20 sekund, masz 20 sekund dosłownie.
Już pokazuję ci.
Widzę, ale ja takiego nie mam do końca.
Dobra, strefa.
Nie, dobra, on jest jakiś chiński, widzowie, nie zostawiajcie łapki w górę.
Nie, to nie ja jestem z chiński, tylko to jest chińskie.
Bartek, zrobiłeś screena?
Ja tak. Szybko,
Dobra, jest
Dobra, to było.
bierzcie.
strefa gdzieś strefą.
Krzysztof, bierz, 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 bo idziemy.
Dobra, może zrobiłem, nie wiem.
No i Sigma.
Kradnę. A chyba tego zrobiłem, ale no trudno nawet jeśli nie.
Ej, Dominik, wejdź do bagażnika do mnie.
No czekaj, ej, ja chcę. Ja chcę.
Dominik, do bagażnika chodź.
Nie, nie idziemy do bagażnika. Trzeba zabić wszystkich.
Bagażnik.
Trzeba zabić wszystkich.
Jej, będą cukierki, cukierki będą. Jej.
Jaj. <laughs> Gdzie są moje cukierki?
Wychodzę, wychodzę. Widzowie, wyszłem z okupacji, trzy łapki w górę i pakuję i teraz ja przyjmuję jego stery, ja będę, widzowie, cukiereczki będę mu dawać.
Ja mam takiego MOP, ja nie wiem.
Biedny.
Czy dwóch typów zostało?
Nie, jeden.
Jest jeszcze siedem.
A jak chcecie nagrać wszystkie egzotyki challenge, to będzie zabawniejsze.
Nie.
Ej, no będzie można, ale to są tylko...
Nie.
Ale nie, bo to są tylko black markety, nie? To jest coś takiego jak teraz. Wszystko, nie? Ej, szopek.
Szopek popek.
O.
Tylko ten, z black marketów one są, to jest jakby taki łatwiejszy. Takie dużo łatwiejsze.
No nie wiem, czy łatwiejsze. O.
Udało się, widzowie, zostawcie łapkę w górę, lajka, brucha i w ogóle inne bruchy.
Widzowie, let's go!
No, pa, pa!
Pa, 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 pa.
Tak, chyba czekajcie, trzeba to w OBS-ie wyłączyć.
Pa, no trzeba byłoby.
Pa!
Pa.